trzy pięć cztery, a w dzisiejszym odcinku sianokosy na e, trzy traktory, trzy case'y. Tak, spełniłem, tak mo- można powiedzieć, moje marzenie, kupiłem Lamborghini. Stoi o tu, dosyć fajne. Tak, tu już case jeden będzie kosił. Tutaj będzie, o, dobra, niech już jedzie. Kolejny ciągnik to jest tutaj. Ej, chwilę. Się nie ma sianokosów, przepraszam. No. No to y, dzisiaj nie ma sianokosów, tylko są... Poza odcinkiem będą sianokosy. Kiedyś zrobię na odcinku, teraz poza odcinkiem, bo dzisiaj będzie po prostu ym, prasowanie belek i zwożenie ich. No yy, tak, mleko się ustawiło, tylko w komentarzach mi powiedzcie, jak tym, bo tam w beczce, ja wam zaraz pokażę, się ustawiło mleko. I teraz mam takie pytanie, jak je mam sprzedać? Bo nie wiem. I wiecie, taki mam trochę mały problem. Ale jakbyście napisali, jakbyście wiedzieli, to proszę was napiszcie, bo naprawdę nie wiem, jak to sprzedać, a chyba to się sprzedaje. Albo to ma tam być. No nie wiem. Sam nie wiem. A tu chyba dużo belek dzisiaj nie wyjdzie i dzisiaj nie będzie taki długi odcinek. Bo już... O, widzimy jak... Już ile mamy? Jeden na pewno. Dwie bely. Dwie? Dwie tylko. O, tylko dwie belki do tej pory. No już być... U, trzy? Trzy, przepraszam, trzy belki do tej pory. O więc, ale tam. Dobra, zostawiajcie suby i łapki w górę. No, powiem tak. I jak mówiłem w następnych, w tamtych odcinkach, to y, po prostu też przywrócę mojego kolegę R S trzy cztery pięć. A i tak, i rozpocząłem gnój na pole, ym, na pole. Dobra, już. Że tu od tyłu zajadę? O, tu mam taką beczkę. Dobra, i teraz tak, jadę tam. Chwilę, bo tu trzeba poustawić trochę.
No widzicie, tu gnój rozrzuciłem na tym polu. Przed chwilą dosłownie, mówię, zaraz odcinek nagram. Dobra, tego tak zaparkować trzeba. Bo wziąłem go tak sobie. Wziąłem, można powiedzieć, bo wziąłem. O, dobra. No właśnie, tutaj trzeba. Po co ja mam się trudzić? Wózek mam. I czekaj, przyjadę sobie tutaj. I teraz tak będziemy trochę bardziej realnie robić. Bo, no właśnie miałem powiedzieć, że o, tu, że na przykład czasami jeżdżę przez pola, a powinienem na drogę ładnie wyjechać. No wiecie, tam niektórzy lubią tak, niektórzy tak. Piszcie w komentarzach, czy wolicie, czy mam bardziej realnie, czy mam bardziej, tak mu mówiąc, gorzej <laughs> em, robić. Tak i pozdrawiam wszystkich. O, dobra. Teraz. O, słyszycie takie rrrr. Nawet można powiedzieć, że nie jeździ tak szybko, ale fajny jest. Mały, nie za duży. I y, tak, chciałem powiedzieć... O, chodziło mi o... O tą, be o tą beczkę, co teraz ją naświecam, tą, że czy ja mam ją gdzieś sprzedać, czy coś. Tak patrzyłem na mapce, to jakby nie ma takiego mleka zaznaczonego. Aha, tu... O, chyba trawa urosła. Dobra, to poza odcinkiem, słuchajcie, to zrobię. Gdzie jestem? Aha, źle, dobra. O. Dobra. Aha, aha, gdzie mam tą maszynę teraz? Może tu ją zostawię. Tu na trawie będzie. Jadę tylko jeszcze po tą drugą maszynę. O, tu już, tu oczywiście zboże zasiałem. Bo tu można powiedzieć nic. A czekajcie. Dobra. Dobra, jadę.
Ojej, ojej, ojej. Dobra, skręcam, skręcam powoli. Cyk. Dobra, i tego mogę zaparkować. Dobra, już tutaj się chyba wcisnę jeszcze. Może, słuchajcie. <laughs> Dobra, ja może jednak nie. Tu mam do zbierania. Tu mam, słuchajcie, takie większe. O, dobra, tutaj trochę podjechać. I tak. Wsunęło belkę. Kolejne sianokosy będą, aż mi się, słuchajcie, trochę <laughs> znudziły te sianokosy już, bo sporo tego zrobiłem. I ostatnia belka. Zabieram. Oj, muszę jeszcze raz. Wejdźcie też na mojego TikToka, jak ktoś ma. Tak, Romex. Mm. Dajcie tam um, serduszka. I w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Dawajcie łapki w górę. Dzięki. Czołem. Pa.